Hej, halo, dzień dobry, cześć, witam was moi kochani serdecznie w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry i dzisiaj jesteśmy w domu. Tak, jesteśmy w domu i dzisiaj będziemy chcieli przede wszystkim troszeczkę powygrywać pieniędzy, ewentualnie stracić. Mamy prawie 1500, dobra, 1430 dolarów, bo no, nie oszukujmy aż tak bardzo, że mam jakąś niesamowitą tą ilość pieniędzy. W każdym razie, słuchajcie, nie było chwilę kwadratowej masakry, ponieważ wiecie, była ta wojna wielka i tak dalej, w której Team XXL wygrał. Ja Kiśla zabiłem, więc jestem, się zepchnąłem. Ja ogólnie uważam, że nawet sporo zrobiłem podczas ten... A właśnie, to zaraz wam poopowiadam o tej wojnie. Chociaż wy pewnie wszyscy wiecie. Łapę w górę możesz zostawić. No, w każdym razie, no czemu ty tu jesteś, szkielet? Szkielet, weź, dobra, weź tam umrzyj. Czy ja mam jakiś dobry miecz? Nie, dobra, mam ten początkowy jeszcze od buraczka w sumie. Więc XD. No w każdym razie tutaj się troszeczkę pozmieniało, jak widzicie. Tutaj się już klatka schodowa robi bardzo powoli, bardzo powoli, opornie mi to idzie. Ale no to i zaczyna jakoś tam wyglądać ładnie, prawda? Prawda? Znaczy tak mi się wydaje przynajmniej. Tam na górze w ogóle powstał mechanizm. Powstał mechanizm, który świeci się, patrzcie, widzi. Moment, pająk. Dobra, jak widzicie, i ta powiedzmy ala latarnia zaczyna się tam świecić, gaśnie i się zapala. Chciałbym, żeby to szybciej działało. Gdzie jest ten pająk? No dobra, nieważne. Chciałem, żeby to szybciej troszeczkę działało, ale niestety, kurde, wtedy cały mechanizm się psuje i to jest smutne właśnie. No a my teraz, słuchajcie, idziemy do obecnie jedynego kasyna, ponieważ jeszcze tamto kasyno Torka i Evrona, bodajże, jeżeli się nie mylę. Jeszcze po prostu się... Nie mam strzału, naprawdę. Wziąłem kuszę, a nie mam strzału. No i weźcie wybuchaj, ziomek, dobra. <clears throat> No. W każdym razie, co ja chciałem? A, no to kasyno ich się buduje, więc czekam z niecierpliwością, aby wydać tam moje ciężko zarobione pieniądze. I też w ogóle zastanawiałem się nad otworzeniem pełnego biznesu. Ale to właśnie jest taka, wiecie, rozkmina życia po prostu. Poleciałem nie w tym kierunku chyba do tego kasyno. Było tutaj, tak, to było to kasyno, jeśli się nie mylę. Tak, dokładnie to jest kasyno. Kasyno, chcesz wygrać dużo pieniędzy, wbijaj do kasyna. Nagrody uzupełnione, ciekawe skąd jest. Zakaz grania dla Jasia, przez niego kasyno bankrutuje. Okej, o jedny, o jedny, o jedny, o jedny, o jedny. Halo, przepraszam, gdzie są jakieś środki bezpieczeństwa tutaj, czy coś? Panie, to żelaznego chyba to jest kasyno, jeśli się nie mylę. Możliwe do wygrania 200, 150 i diament. Czyli widzę, że troszeczkę się pozmieniało, bo kiedyś z tego co wiem było po 10, po 50 dolarów czy coś takiego. 15. Dobra, zobaczymy jak bardzo będziemy stratni po 10 grach, czyli 150, 150, 150 będzie tutaj.
No ej, słuchajcie. Słuchajcie, wygraliśmy. Wygraliśmy stówkę. Wygraliśmy stówkę już. Ej, dobra, to nieźle bym powiedział. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Aj, tylko jedno, tylko jedno. Ej, ale na wstępie już mógłbym skończyć tutaj grać, ale... O Jezu, Neuracht się wyhuśtał, no trudno. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, jedno, jedno tylko, no kurde. Ale dobra, słuchajcie, stówkę jesteśmy na plus, czyli jesteśmy 6 gier do przodu, jeśli dobrze liczę, tak na szybko, totalnie, tak plus, plus minus. Jest jedno, no i właśnie chyba jesteśmy na minus naszą stówką. Ojejaj, ojej, w ogóle Nitashi dalej ma 5, no i 2, no było bardzo blisko, no. No chciałbym tą dwusetkę okraść go, no nie, ale no coś, no ajajajaj, dobra, lecimy. Czy ja powinienem tak zrobić? Czy ja zepsułem mechanizm? No nie, ale jestem ciekaw w sensie, czy tu naprawdę musimy mieć szczęście, czy tutaj jest na przykład, że co ileś faktycznie takich wygranych tutaj będzie ten. Ej, na razie to tak czuję się oskamowany. Chciałbym zejść maksymalnie do 1000, czyli stracić 5 stówek najwyżej. Zobaczymy, czy będziemy. No diamenty też by się przydały, nie powiem. Lecimy, to po prostu lecimy dalej, nie przedłużamy tutaj, no jest jedno, ej, ale to jest scam, w sensie, wiecie, bo to jest taka taktyka, nie? To ja wygrałem za pierwszym razem i było takie, o dobra, wygrałeś, to wygrasz kolejny raz, na pewno tak było i właśnie w tym momencie tracę większość moich pieniędzy. I jest to smutne, jest to smutna prawda i jest to smutna historia. No co za scam, ja to chyba będę musiał zgłosić do jakiejś komisji, bo to przepraszam, no nie, no <laughs> halo, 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 dobra, co tam jest napisane? Oj, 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 nie mam Optifine'a. Tak, panie Ciekawski, tu spadają nagrody. A, okej, dobra, to jestem bardzo, bardzo ciekawską osobą. No i tyle. No nie, no halo, bo tak na razie ktoś tam jest, patrzcie, tam jest MacGyster, nie? Dobra, mamy jeszcze ten, ej, w ogóle tak słuchajcie. Myślicie, że próbujemy mu zepsuć ten mechanizm? W sensie, patrzcie, robimy tak. Robimy tak i co się stanie w tym momencie? A, okej, czyli wydałem po prostu bezsensownie 15 dolarów i nic się nie stało. Ok. O, wygrałem! O, no, tam, dobra. Pamiętacie, co mówiłem o diamentach? Jednak tak 3 na 15 bym powiedział, nie? A, tu nic! Że teraz nic mi nie wypadło. Ej, ale lipa. Ej, ale przepraszam, no jest jeden, super, fajnie. Fajnie, fajnie, dobra, schowaj się, schowaj się, dobra, lecimy dalej. Mamy jeszcze 4 gierki, jeżeli dobrze liczę, no nie, 2 niestety. A jesteśmy coraz bliżej, dobra, pyk. Ej, w ogóle smutno mi jest, bo nikt mnie nie chce sprankować. Skoro wojna się skończyła, liczyłem, że będę miał jakieś kurde bomby albo coś w domu i nie mam, i to jest smutne. Dobra, to mamy jeszcze, no tak dwie gry z 1 dolarem, no.
Ajajaj, no na razie jakby to powiedzieć, no nie idzie to najlepiej, niestety, niestety. Dobra, ostatnia gierka, ostatnia, naprawdę to będzie ostatnia gierka, naprawdę, więcej, no dobra, w sensie, dobra, wpłaćmy tą stówkę i możemy jeszcze zagrać parę razy. Możemy jeszcze parę razy zagrać, może uda się, no te dwie stówki byłoby super wyciągnąć. Jeden, ale na tym się naprawdę nie da wyciągnąć jakoś jakieś, no nie wiem, może to ja jestem oszukany, może, a może mam pecha. Mam pecha, ale tak, też myślę o małej, małej grze tu hazard, no i wygrałem i moi państwa $50, okej, dobra. No, okej, 150 na plus, powiedzmy, względnie na plus, no nie jest to najlepszy wynik, niestety, ale dobra, liczę na to, że o, dzień dobry, tylko nie diament, okej, i stówka, ej, 250 to już, no to już jakby, Musiałbym wyjść z 1500, 1500 musiałbym zgarnąć, aby, 1500 musiałbym zgarnąć, aby, znaczy musiałbym mieć 1500, żeby wyjść na zero, nie? No i może, tak, ja wiem, ja miałem kończyć to ten, nie? Ale jestem, wiecie, to jest, chce się więcej klikać tego, bo liczy się na to, że się wygra jednak, a na razie to tak troszeczkę nie idzie nam, wiem o tym, ale nie przejmujmy się, my się odbijemy, tak jak mówię, mam fajny pomysł nawet na małą gierkę i tam będzie też szczęście bardzo. O, dzień dobry, tylko nie diament. Dobra, patrzcie, mamy pieniądze 50. Okej, ale cały czas mamy już podobną ilość pieniędzy ciągle, więc to oznacza, że może w końcu tak, jeśli dostaniemy dwie stówki, to wtedy bardzo się odbijemy, a jeżeli dwa razy z rzędu byśmy dostali, ale patrzcie, widzicie, że nagle zaczęliśmy, czy ja jestem w stanie to, nie, dobra, muszę to podejść, że nagle zaczęliśmy częściej wygrywać. Czyli to mamy szczęście, po prostu, mamy szczęście i tyle, powiedzmy. Nie, nie mamy szczęścia za bardzo, nie? Chociaż no i tu liczyłem, że będą trzy lampy, że te trzy lampy wejdą, no tak jak mówię, nie mogę się doczekać kasyna, które jest, buduje się tam na górze. Byłoby to mega, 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 mega kozackie. No i tam na pewno pieniądze będę musiał o, wygrałem. A, diament, dobra, super, diament wygrałem. Nie, znaczy mam jeden diament, więc diamenty też spoko, ale jeden diament za 15 dolarów. No i ostatnia gierka, moi kochani, więcej nie, zbijamy się do 1000 i może wygramy teraz dwie stówy. Nie, no taki siusiak, że tak powiem, no liczę na to naprawdę, <clears throat> że ten, ej, w ogóle, kurde, wszedłbym tam na górę, ale troszeczkę nie chcę, nie? Znaczy, wszedłbym, ale nie, w ogóle tu terakotę można sobie kupić, nie? Więc to też jest spoko opcja od lisa, od chytruska, ale chyba ten w ogóle nie wchodzi bez kupna koni okej.
Okej, widzę, że tutaj jest mała stadnina koni się zrobiła. Tutaj mamy, aha, głowę lisa, okej, spoko, spoko, nie, nic nie ten, no, <clears throat> nic nie mówię. W ogóle też powstaje podobno jedna fajna mała rzecz. Jedna mała fajna rzecz, <clears throat> jedna mała fajna rzecz od Kiśla, gdzie też będziemy mogli troszeczkę RP tutaj się pobawić i nie mogę się doczekać troszeczkę, więc nie mogę się doczekać. Nie wiem, czy mogę wam mówić o tym, czy też nie. W ogóle to powinienem skończyć, ja wiem, ale totalnie nie mam pomysłu, szczerze mówiąc, jak to dokończyć. Jest to troszeczkę przykre, bo to faktycznie no nie mam pomysłu po prostu. Tam widzę, Ereborn się ładnie tworzy, buduje i wszystko. No ale tak, musiałbym to skończyć. Liczę na to w ogóle, że będę miał ku temu niedługo okazję i chyba wywaliło mnie z serwera, bo nie słyszę dźwięku tego. I tak, słuchajcie, dzisiaj mój internet... Aha, ła, co się stało? Dzisiaj mój internet mnie troluje, prankuje i tak dalej, więc to jest taki szybki odcinek, żebyście mieli coś do obejrzenia. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, no i cześć!